W ciągu dnia spowiedź była głównym zajęciem ojca Pio. Okłamywanie ojca Pio podczas spowiedzi było w zasadzie niemożliwe. Zaglądał on w ludzkie serca. Często, kiedy grzesznicy byli nieśmiali, ojciec Pio sam wymieniał ich grzechy podczas spowiedzi. Ale potrafił też surowo zgromić kogoś, kto nie chciał wyznać któregoś ze swoich grzechów. Ojciec Pio zapraszał wszystkich wierzących do spowiedzi przynajmniej raz na tydzień. Mawiał, nawet jeśli pokój był zamknięty, po upływie tygodnia konieczne jest jego odkurzenie. Pewnego dnia mężczyzna wyznał ojcu Pio: Ojcze, mówiłem kłamstwa, kiedy byłem w towarzystwie moich przyjaciół. Zrobiłem to, aby wszystkich rozbawić. Ojciec Pio powiedział: Ach tak? Czy ty chcesz iść do piekła z powodu żartów? Pewnego dnia ojciec Pio powiedział do penitenta: Jeśli plotkujesz na temat innego człowieka, to znaczy, że usuwasz tą osobę ze swojego serca. Lecz uświadom sobie, że gdy usuwasz tą osobę ze swojego serca, razem z tą osobą z twojego serca usuwany jest również Jezus. Pewna kobieta powiedziała: Spowiadałam się u ojca Pio w listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Wśród wielu innych spraw powiedziałam, że w naszej rodzinie jesteśmy zaniepokojeni ciotką, która czyta czasopisma dotyczące magii. Ojciec Pio nakazującym tonem powiedział: Natychmiast wyrzuć te materiały. Młoda kobieta kończyła wyznawanie grzechów. Otrzymała rozgrzeszenie od ojca Pio, który powiedział: Musisz pogrążyć się w ciszy modlitwy. W ten sposób zachowasz swoje małżeństwo. Kobieta była zdziwiona, ponieważ ona nie miała żadnych problemów w małżeństwie. Jednak po długim czasie duże problemy pojawiły się w jej związku. Jednakże teraz była przygotowana, by stawić czoła tym problemom. Przezwyciężyła trudny okres i uniknęła zniszczenia małżeństwa, postępując zgodnie z sugestią, którą otrzymała od ojca Pio.
Pewnego dnia ojciec Pellegrino spytał ojca Pio: Ojcze, dziś rano odmówiłeś rozgrzeszenia kobiecie, która dopuściła się aborcji. Dlaczego jesteś taki rygorystyczny w przypadku tego złego, godnego pożałowania postępku? Ojciec Pio odpowiedział: Dzień, w którym ludzie, zatroskani o ekonomiczny rozwój z powodu cielesnych defektów lub z powodu poświęcenia się dobrom materialnym, zagubią się w horrorze aborcji, będzie najstraszniejszym dniem ludzkości. Aborcja jest nie tylko zabójstwem, lecz również samobójstwem. Czy tym ludziom, których my widzimy na krawędzi popełnienia dwóch zbrodni, chcemy pokazać naszą wiarę, czy chcemy ich bronić?